Witold Marian Gombrowicz 1904-1969 należy do najwybitniejszych i najbardziej oryginalnych postaci polskiej literatury XX wieku. Jego twórczość przekraczająca granice języka, narodowości i kultury zgłębia fundamentalne kwestie tożsamości, wolności oraz społecznych masek, a jej oddziaływanie na kulturę trwa nieprzerwanie od dziesięcioleci. Dzieciństwo i edukacja. Witold Gombrowicz urodził się w 1904 roku w Małoszycach w rodzinie ziemiańskiej. W 1911 roku jego rodzina przeniosła się do Warszawy, gdzie przyszły pisarz rozpoczął edukację gimnazjalną, a później studiował prawo na Uniwersytecie Warszawskim. Chociaż ukończył studia i odbył krótki staż prawniczy, szybko zrozumiał, że jego prawdziwym powołaniem jest literatura. Początkowo publikował opowiadania i recenzje w prasie. Jednak jego prawdziwym debiutem była powieść Ferdydurke 1937, która przyniosła mu uznanie i rozgłos. Wsola i młodzieńcze inspiracje. Podczas młodzieńczych lat Gombrowicz spędzał wiele czasu we Wsoli, gdzie mieszkał jego brat Jerzy z żoną Aleksandrą. Właśnie tam, w majątku rodzinnym, Witold odpoczywał, pisał i pracował nad swoimi utworami. To we Wsoli narodziły się pierwsze fragmenty Ferdydurke. W wiejskim otoczeniu Gombrowicz korzystał z wolnego czasu na naukę, aktywność fizyczną, a także na wieczorne spotkania towarzyskie. Choć w przyszłości słynął z niechęci do Radomia, do Wsoli wracał chętnie, znajdując tam inspirację i twórczy spokój. Lata na emigracji w Argentynie. Tuż przed wybuchem II wojny światowej w 1939 roku Gombrowicz udał się w podróż do Ameryki Południowej. Kiedy wybuchła wojna, podjął decyzję o pozostaniu w Argentynie, gdzie żył przez ponad dwie dekady. To właśnie w Buenos Aires, mimo izolacji, problemów finansowych i bariery językowej, tworzył oraz publikował swoje najważniejsze dzieła. Na emigracji utrzymywał kontakt z polską literaturą poprzez współpracę z paryską Kulturą, gdzie publikował swój słynny dziennik. Jedno z najważniejszych dzieł, które do dziś stanowi filozoficzny manifest jego życia i poglądów. Wizja świata i twórczości. Twórczość Gombrowicza cechuje przenikliwość w analizie relacji międzyludzkich oraz konfliktów tożsamościowych. W Ferdydurke wprowadził takie pojęcia jak gęba i pupa, symbolizujące role i maski narzucane jednostkom przez społeczeństwo. Jego późniejsze utwory, jak Trans-Atlantyk, Pornografia czy Kosmos, eksplorują napięcia między jednostką a społeczeństwem, często posługując się groteską i absurdem.
Jerzy Gombrowicz i jego rola w rodzinie. Jerzy Gombrowicz, starszy brat Witolda, mieszkał we Wsoli z żoną Aleksandrą Kotkowską. Był postacią kontrastującą ze swoim młodszym bratem, bardziej tradycyjny i przywiązany do wartości ziemiańskich. Jerzy, internowany w Rumunii po wybuchu wojny, po jej zakończeniu wrócił do Polski i osiedlił się w Radomiu. Jego elegancki styl oraz zainteresowanie literaturą i sztuką, choć ekscentryczne, wyróżniały go na tle lokalnej społeczności. Powrót do Europy i międzynarodowe uznanie. Po latach spędzonych w Argentynie Gombrowicz powrócił do Europy w 1963 roku, osiedlając się we Francji. Zdobył międzynarodowe uznanie, a jego twórczość zyskała czytelników na całym świecie. Jego literacki dorobek został uhonorowany Międzynarodową Nagrodą Wydawców Prix Formentor. Choć kilkakrotnie nominowany do Nagrody Nobla, nie otrzymał jej, jednak jego wpływ na literaturę i kulturę współczesną pozostaje nieoceniony. Dziedzictwo Gombrowicza. Gombrowicz zmarł w 1969 roku w Wence we Francji, ale jego dzieła przetłumaczone na wiele języków cieszą się nieprzemijającą popularnością i są inspiracją dla kolejnych pokoleń. Jego dziennik, będący intelektualnym dialogiem z samym sobą, to wyjątkowe świadectwo głębokiego sprzeciwu wobec konformizmu i poszukiwania wolności. Gombrowicz, dzięki swojej unikalnej perspektywie, pozostaje jednym z najważniejszych głosów literatury XX wieku, który swoją wizją o tożsamości i kondycji człowieka wykracza lekko poza polskie granice. Ilustracja. Na ilustracji przedstawiamy Witolda Gombrowicza z intensywnym, przenikliwym spojrzeniem, ubranym w klasyczne stroje, które odzwierciedlają ducha epoki. W tle widnieje surrealistyczna kompozycja abstrakcyjnych kształtów i subtelnych polskich motywów, nawiązująca do tematów jego twórczości, tożsamości, absurdu oraz egzystencjalnych napięć.